Może benzyny nie ma? Może nie ten kluczyk? Skąd tyle spokoju w tych kobietach?
Dobrze, jesteśmy do tyłu. Słuchaj, tak nie, bo... A i teraz co, ten? Tak wolisz z zakrętu?
Ja nie wiem jeszcze na razie, jak wolę.
Aha, to teraz weź trochę tak do tyłu i w lewo tam skręcaj, tak wiesz. No i dobrze, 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 jedziemy, jedziemy. No zakręcaj, zakręcaj, jeszcze zakręcaj.
W którą stronę zakręcać?
W tamtą stronę, żebyś tak dupa szła w tamtą stronę.
Misiu?
Dobra. To odwrotnie ta kierownica chodzi jakoś.
Misiu, spokojnie. Spójrz na panią Basię. O, jakaś belka.
Ale teraz to już dobrze jesteśmy.
Skąd ona się wzięła? Była? Nie było. Była ta belka, czy nie było? Zaraz zobaczymy.
Jeszcze, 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 jeszcze. Dobrze, dobrze.
O, no nie było.
Nic nie zatrzymaj, zobacz.
Jak że nie?
Nie, no zobacz, te graty.
Przecież ja czuję.
A nie, graty, a, wjechałaś na te opony, dobra, myślałam, bo tak graty to może jeszcze trochę tak w tą stronę do kamery.
Ale jakie czucie.
O, w tam...
A belka sobie leży dalej.
Coś on sam jedzie? Nie? Nie? <laughs> Myślałam. Dobra, zatrzymaj tak, żeby daleko nie. O. Słuchaj, w tamtą stronę już jedziesz, w drugą stronę kierownicą, w drugą, w drugą, w drugą, w drugą. I prosto, i dalej, dalej, jeszcze, jeszcze, to w tamto jak kręciłeś. Dalej, jeszcze, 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 jedź, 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 dobrze jedziemy. Dobrze jest, dobrze, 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 dobrze.
Później.
No już, chyba dojechałyśmy, bo tam kupę gratów było.
Wysiądź.
A jeszcze mam wysiąść pomału. Oż kurde.
A właśnie.
<laughs> Ja chyba przez kierowcę muszę usiąść. Dawaj jeszcze raz do przodu, ja nie wsiądę. Czekaj, a może? Nic z tego, zablokowane drzwi. Chyba bardziej tamtego słupa musimy się trzymać, bo tutaj ja nie otworzę drzwi. Tak mocno tak kierownica, wiesz, w tamtą stronę, tak, tak, tak. Zdecydowanie, zdecydowanie, bierz, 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 mocniej, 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 mocniej.
No, ja bym zdecydowanie nie radził,
Dobra, zaczekaj, chyba otworzę drzwi. O, wylazłam.
ale wyszło. A my wracamy do drugiej części naszych zawodów, do slalomu z jajkami.
Nie wiem, jak pan tak pan ci tłumaczy. No ja nie piłam, no No spróbuj. No.
Aha, to jest jeden.
Nie, jedziemy, jedź! Dobra, nie, tu, nie z tej strony.
No to jak?
Po lewej.
Powiedziałaś z prawej.
Po lewej mijamy. Wracaj.
Nie, już.
Dobra, ten po prawej. Dobra, ten po lewej, teraz po lewej. Tu między te. Dobra, jedź, jedź, nie mamy jajek.
Jak?
Ten po prawej, no raz tej, raz tej. Jedź. I na wprost naprzeciwko ściany zatrzyma się jak najdłużej, poczekaj. Hamuj, hamuj, żebyś nie uderzyła. Hamuj. Jeszcze podjedź, podjedź.
No Agnieszka!
Hamuj, dobra. Wiesz co, Agnieszka. Odepnij sobie pas, taka jesteś mądra. Piesek macha, że tak, czyli jest dobrze.
Nie.
Mamy to się wrócić?
Bardzo mądrze było. Naprawdę, pani Agnieszko, pani Ireno.
Nie. Już koniec?
Tak, tak zleciało szybko. Wszystko, co fajne, szybko się kończy. Nawet jazda trabantem. Tylko nasz piesek kiwa, kiwa, kiwa głową.
Patrz, tu wjeżdżasz i to, co białe je, na żółte, to omijasz.
Zaraz, zaraz.
Czyli wjeżdżasz, to, co są te znaczki czerwone, to mijasz, a to, co jest czysty żółty, to jedziesz w lewo, omijasz tak, później zajeżdżasz znowu za tym prosto i wjeżdżasz za tym żółtym czystym w prawo, później zajeżdżasz tam, wyjeżdżasz za tym żółtym z zewnątrz, w lewo, wiesz, tu no, nie widać całego.
Gdzie teraz jadę prosto teraz? Czyli teraz jadę prosto? Czekaj, teraz prosto? Aha. Ale... Czyli tu prosto, później w prawo.
Te czyste słupki bez tych tu, to musisz omijać na zewnątrz.
Dobra.
I jak najbliżej się masz zatrzymać tego tam. I na czas jazda to jest.
No, najważniejsza strategia.
No i już wszystko. Na czas i szybko. A co to tu musisz... Czy nie ciągniesz w ogóle tą wajchą, tylko tak jak jest. Bez szarpania.
W dół i w górę.
A teraz wykonanie.
<clears throat> Tak z tego wynika. Pamiętasz? Na zewnątrz, na zewnątrz.
Czyli tu jadę prosto, później tamten w prawo i do końca.
Tam na zewnątrz slalom, tam, tak znowu, tylko my tam nie widzimy tego, tych czerwonych.
I tam w tych dwóch.
Musisz omijać na zewnątrz te słupki czyste, żółte.
No.
Rozumiesz?
Teraz jadę prosto, nie tego, nie ścinam tu.
Prosto jedziesz, omijasz ten słupek tu.
Ten, no, pojedynczy.
No.
I później dalej.
Wjeżdżasz tam, omijasz tamten.
I omijam tamten pojedynczy.
Wjeżdżasz tam, będziesz widział tamtego, też go będziesz musisz ominąć.
Nie, no proste, no wygląda.
Na zewnątrz łapiesz te żółte.
Wygląda przecież kierowca, że rozumie wlot.
Nie ruszaj. Pięknie. Zasuwaj.
I ten spokój w oczach.
Gazu.
Jedynkę. Tu wjeżdżasz. W prawo, omijaj je prosto.
I omijam tam dalej.
Prosto, prosto.
I teraz tu w te.
Jedziesz w te, między te, tak. Wjeżdżasz żółty, omijasz go.
No. Jak?
No to żółty omijasz, dobrze.
Tak? No.
Wjeżdżasz tu. W lewo, dobra, dobra.
Teraz omijam?
Jedynką. No co omijasz na zewnątrz?
No omijam.
No co robisz?
No co chcesz?
Jedź prosto, wjeżdżaj tu na zewnątrz.
No.
Na zewnątrz. No, dobra, jedź tu. No, już teraz wyjedziesz, okej. Jak najbliżej masz się zatrzymać tych sześciu słupaczów.
Aha.
Środek. <laughs> Zdezelowany samochód. Dobra. To trzeba kogoś z krzepą. <laughs> Okej, jest.
Jeszcze dojadę.
No dojeżdżaj. Wyłącz.
Brawo.
Panu dziękujemy.
Brawo, najważniejsze to porozumienie w rodzinie.
To ja się boję. Z boku.
A co na to nasz piesek? O nie, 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 nie bardzo. Ale tego już pan Stanisław nie widział.
Masz gaz.
Prosto. Teraz tak, w prawo.
Tutaj w prawo.
Teraz tutaj wjedź. Jedź tam, ominąć. Nie, tam.
Tutaj?
Źle, no chyba. Już nie wiem. Teraz tutaj ominąć. Jedź to. Nie w to. No ale nie tak miało być.
Teraz tu?
No i prosto chyba. Tutaj nie wiem tam.
To nie jest dźwięk z hamowni odrzutowców, proszę państwa, to jest naturalny dźwięk tego samochodu.
Teraz prosto. Prosto. Tak blisko, blisko, no.
Trabant. Uwaga! O, i po jaja.
No, fajny taki jest. No chyba.
Już się kurwa. Chyba, nie wiem.
Ale fajny piesek.
A pieskowi się podobało.
Nie wiem, czy to tak miało być. To miało być tak?
Oj, to jest po prostu. On się odpina. Nie wiem.
Się odpina czasem.
Ej, odepnij mi.
Mam już. No patrz.
Te całe.
A.
No. Boż.
Jak śmierdzi. Ej, to są jajka?
Nie.
Ja bym prosił więcej szacunku dla jajek. A my wracamy do garażu i do parkowania przodem i tyłem. Pan Stanisław.
Idziemy.
A gdzie mam tam wjechać?
No mówiłam ci, że to żółte jest troszeczkę takie. No, dobrze, okej. No jest.
Świetnie, chyba tak jakby pan wjechał do